Dzień dobry, witajcie moi kochani. Dzisiaj bardzo ciekawy samochód. Tak uważam i myślę, że dużo ludzi się ze mną zgodzi, ponieważ jest bardzo dużo pytań o samochody fajne, duże, przestronne, rodzinne, bezawaryjne, bo to jest bardzo ważny aspekt, bezawaryjne, w miarę oczywiście bezawaryjne, w przystępnej cenie, ale żeby było też fajne wyposażenie i żeby samochód był w miarę ładny. No i słuchajcie, dzisiaj właśnie załatwiłem Wam samochód, który był widoczny na miniaturce, więc nie będziemy tu owijać w bawełnę, bo jedziemy Toyotą Avensis. Dlaczego wybrałem Toyota Avensis? Ponieważ jest to samochód japoński, a jak wiemy, samochody japońskie są w gruncie rzeczy samochodami mechanicznie bezawaryjnymi. Jedyne, na jaką chorobę cierpią, to choroba zwana rdza i zgnilizna, ale to już troszeczkę się zmieniło i już na przykład w tym modelu, którym jedziemy, nie obserwuje się takiego tutaj procederu, ponieważ we wszystkich wcześniejszych Avensisach problem występował i to bardzo. To jest Avensis trzeciej generacji, słuchajcie, T27, takie ma oznaczenie modelowe. Avensis pierwszy zastąpił Carinę, taką starą Toyotę, która była też bardzo fajna. Avensis pierwszy był mechanicznie ogólnie nie do zdarcia. Znikał po prostu, jeżeli chodzi o nadwozie. Avensis drugi T25, którego znacie z tymi kwadratowymi lampami z przodu i z tyłu, więc jeżeli kolor lamp byłby taki sam, to przód i tył wyglądałby tak samo, więc można by parkować przodem i tyłem i ten samochód wyglądałby identycznie tak samo. I to był bardzo fajny samochód, bo też mechanicznie wszystko super, ale tam się pojawił silnik diesla 2.0 i 2.2 D4D i tamte silniki miały dosyć duże problemy z blokiem silnika, ponieważ był aluminiowy i na przylgni z głowicą, na łączeniu tu z głowicą, gdzie uszczelka pod głowicą, tamten silnik korodował i po prostu była kapota. Więc tamten Avensis nie dosyć, że gnił, to jeszcze miał te słabe diesle, więc to po prostu się wszystko rozmyło. No i w 2009 roku, słuchajcie, wjechał Avensis trzeciej generacji T27, którym właśnie jedziemy. I tu jedziemy samochodem z początku produkcji, ale bardzo dobrze wyposażonym, bo jak już widzicie, jest tu skóra, jest panorama, czyli jest dobrze. Poza tym tego wyposażenia w tym samochodzie, przepraszam, bo biorę bilecik. Poza tym wyposażenia w tym samochodzie jest naprawdę dosyć sporo. Zaraz zobaczycie, jak wysiądziemy z tego samochodu dookoła, bo Toyoty sprzedawane w polskich salonach były bardzo często słabo wyposażone, bo wyposażenie dodatkowe było bardzo drogie. Potem się już to wszystko zmieniło oczywiście, ale na początku, jak sprzedawali tą trójkę, czyli T27, te wyposażenie były takie sobie. Tutaj nawet są ładne dekory, jeżeli chodzi tu o deskę rozdzielczą, ale za chwileczkę to zobaczycie, jak zobaczymy samochód dookoła. Ja w tym momencie parkuję, wychodzimy szybciutko dookoła samochodziku, no i kilka słów, jak samochód wygląda, potem oglądamy, co tu się dzieje dookoła, bo ciekawy samochód, słuchajcie. Ale właśnie, jak pójdziemy do silnika, to porozmawiamy, bo tutaj będą, rozumiecie, w komentarzach różnego rodzaju rozmowy i to niekoniecznie miłe, bo będą pewnie awantury, coś pan tam mówisz, więc chodźcie oglądać samochód.
I całkiem nieźle to wygląda, słuchajcie. To jest trzeci Avensis, już więcej nic nie było. Ten samochód miał dwa liftingi, z czego ten drugi lifting to miałby jak gdyby nowy model, tylko że nie wyszło. Lifting wyszedł dosyć mocny, więc został zmieniony z tyłu lampy, zderzaki, z przodu lampy, zderzaki. Oczywiście tam przybyło pewnie ze 3 cm, bo samochód ogólnie jest długi, długi, bo ma prawie 5 metrów, 4,80 tam chyba wychodzi, z czego samochody 5-metrowe to już są naprawdę duże samochody. I słuchajcie, jak wszyscy powtarzają, że Japończycy to mali ludzie i oni robią duże samochody, które potem finalnie i tak są małe, to tutaj z tym Avensisem, słuchajcie, już naprawdę ten samochód jest duży i spokojnie może konkurować z Peugeotem 508, z Fordem Mondeo, ze Skodą Superb, może, tak, może, ponieważ jest tutaj bardzo duży bagażnik, może jest troszeczkę mniej miejsca w środku, bo wiadomo, Skoda Superb to jest taka w ogóle, wiecie, poza skalą, jest największa ze wszystkich, ale spokojnie jakiś tam Passat, jakaś tam Insignia, jakieś takie samochody jak najbardziej wstrzelają się w tą półkę tych samochodów. I Ford Mondeo MK4 w porównaniu z tym samochodem już był na Instagramie, czyli jak jesteś tutaj pierwszy raz, to Instagram, LeszkoMotoTV. Tam ten samochód stał koło Forda Mondeo MK4 w wersji kombi i też w bardzo fajnym wersji wyposażenia, więc tam sobie to szybciutko sprawdź. Słuchajcie, tak jak powiedziałem, 5 metrów długości prawie, bo 4,80, tylko wiecie, tam o te centymetry nie ma się co kłócić, bo zrobią dłuższy zderzak przedni, zrobią dłuższy zderzak tylny, no i już jest 4,90, a w środku dalej to samo. I tutaj akurat rozstaw między kołami, bo to jest bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o wnętrze i wygodę jazdy. Rozstaw między kołami tył-przód 2,70. To jest tak umiarkowanie, słuchajcie, ale tutaj w tym samochodzie jest płaska podłoga i jak wejdziemy tam do środka, to zobaczycie, że w tym samochodzie naprawdę fajnie się siedzi. Z tyłu można się przesiadać między miejscami bez żadnego problemu, tylko unosząc tyłek, więc to jest, myślę, dobre. Poza tym w tym samochodzie zrobiło się jakoś tak dużo miejsca. Tutaj jak zobaczycie ten kształt taki, gdzie oni tak tutaj, kurde, poszerzyli, rozszerzyli. Lepiej to widać tutaj z tyłu. Tutaj tak rozszerzyli, rozszerzyli, czyli tapicerki drzwiowe weszły jak gdyby troszkę do drzwi i zrobiło się szerzej w środku. Opel Insignia natomiast jest samochodem, który jest taki wielki, taki nadmuchany, taki wielki, wielki. Poza tym ładny, ale nie bezawaryjny. I w środku wsiadacie do Opla Insignii i rozumiecie, klaustrofobia. Deska rozdzielcza nachodzi na człowieka, boczki nachodzą na człowieka. I co tam się stało w tym samochodzie? Nie wiadomo. Z zewnątrz taki wielki, w środku taki mały. A tutaj jest wszystko jak w najlepszym porządku. I słuchajcie, taka ciekawostka, bo bardzo dużo oczywiście ludzi pyta, czy to jest awaryjne, czy bezawaryjne. No wiecie, to jest Toyota, więc tutaj mechanicy siedzą na stołeczkach w serwisie, nie mają co robić, bo Toyoty się nie psują. I najlepszym przykładem tego może być historia z Krakowa, słuchajcie. Sprzed 10, 11, 12 może lat było takie radiotaksi, to już takie dawne czasy, jak Krak Taxi. I tam pan właściciel, pan Nowak, Oczywiście był też właścicielem Toyoty w Krakowie. Wymyślił, że dla swoich kierowców będą super promocje i oni będą jeździli Toyotami, więc ubrał ich w Toyoty Avensis i w Toyoty Priusy, po czym musieli z tymi samochodami zostać już do końca życia i te samochody, słuchajcie, jeżdżą do dnia dzisiejszego. Tam jest tyle kilometrów w tych samochodach, te samochody dalej jeżdżą. Ci sami kierowcy w nich siedzą już tam od x lat i one calusieńki czas jeżdżą, także nie jest chyba zły ten samochód, tak. Oczywiście design tego Avensisa jest jak najbardziej na tak. Ja uważam, że jest ładny, poza tym te potem liftingi były po prostu tylko jak gdyby coraz ładniejsze, coraz takie bardziej grzeczne, coraz bardziej opływowe. Z boku, patrząc na samochód od boku, ten samochód ogólnie się nigdy nie zmienił, tak, bo bok tego samochodu został taki sam. W liftach zmieniali przód, w liftach zmieniali tył, w liftach zmieniali deskę rozdzielczą, ale z tej perspektywy samochód zostawał cały czas ten sam. I tutaj, słuchajcie, w tym egzemplarzu, który przyjechał dzisiaj do mnie, żeby go sobie nakręcić, jest bardzo fajna opcja wyposażenia. Tak jak powiedziałem, jeżeli chodzi o Toyotę, tutaj jest dosyć mocno bogato, a jak jesteśmy już tutaj z przodu, no to zobaczmy i zacznijmy to wyposażenie sobie wymieniać. Ksenonowe skrętne lampy, no są fajnie, super ładnie świecą. Lakier metalik nie będę mówił, a jeżeli jesteśmy tutaj z przodu jeszcze, to zwróćmy uwagę, zwrócimy oczywiście, bo ja zwrócę uwagę na ten grill, bo to interesowało mnie kiedyś bardzo w Toyocie Camry, takiej, która była kiedyś. Potem ogólnie teraz weszła z powrotem, z czego wykopała tego Avensisa, bo Avensisów już nie produkują. I jeszcze do tego weszła Corolla, której przez chwilę nie było, potem znowu była, bo Auris ją znowu wykopał i tak w końcu wróciło, więc teraz Corolla jest wielkości Avensisa, a Camry jest dużo większa. Zagmatwało się to strasznie, ale wróćmy dalej do tego grilla. Słuchajcie, grill w Toyocie Camry, którą widziałem tam dawno, dawno temu, takie modele sprzed 15 lat, wydawał się taki kurde fajny. To jest taka sama sytuacja jak w tych Lexusach. Jak oglądacie gdzieś tam w telewizji, to wydają się fajne. Po czym macie taki samochód na żywo, przyglądacie się mu z bliska, a to jest kompletny plastik. To jest kompletny plastik. No i słuchajcie, lecąc dalej, jeżeli chodzi o wyposażenie samochodu, to 18-calowe felgi, które są właśnie dla tego modelu i te felgi w tym samochodzie, słuchajcie, wyglądają najlepiej. Tu nie trzeba już nic więcej dotykać. Zrobili, rozumiecie, taki rodzaj felgi, zwykłe, proste ramiona, no tak pasują do tego samochodu, że rany bomba. Poza tym sami powiedzcie. Do tego co fajne, no fajne i niefajne. Panorama. Bardzo fajnie się sprzedaje samochody z panoramą, ponieważ ludzie chcą mieć panoramę, z czego w lecie, jak jest wielkie słońce, panorama musi być zamknięta, bo jest w samochodzie po prostu sauna. A w zimie znowu jak chcecie jechać, jest minus na zewnątrz, odsunięcie sobie panoramę i jest nagle zamrażarka, ponieważ panorama ma minus 36, tyle ile jest na zewnątrz. Idziemy do tyłu i co jest fajne? Fajne, niefajne, ale jest. Proszę pana, a co ma pan takie tablice dziwne? Z tyłu inna, z przodu inna, tu napis, tam napis. A takie sobie mam. Kamera cofania, tutaj sobie obserwuję wszystko, co dzieje się za samochodem. I nawet jak na Toyotę, powiem wam, to rozdzielczość ekranu, który jest w środku, bo tam jest taki właśnie ekran, jest nawet dosyć spoko. Wydawało mi się, że to będą takie kwadraciki jak z Minecrafta, a tutaj się okazuje, że jest całkiem nieźle. Rok samochodu, tego akurat 2009. Czujniki parkowania dodatkowo, więc kamerka patrzy do tyłu, a czujnik robi pi, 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 pi. No, żeby już wtedy uderzyć, to trzeba być naprawdę wyśmienicie uzdolnionym, aczkolwiek Ktoś był, bo jest rysa na zderzaku. Oczywiście, bo byłbym zapomniał przyciemniane tylne szyby, oryginalnie, fabrycznie. No i chromoramka dookoła, więc wygląda to całkiem nieźle. Przy srebrnym samochodzie jest super. Co fajne, do którego się już bardzo mocno przyzwyczaiłem, to bezkluczykowy dostęp. Dotykasz, zamknięty. Otwierasz, otwarty. Dotykasz, zamknięty. Otwarty. I to jest dobre. Nazywa się to, czekajcie, żeby potem nie było znowu w komentarzach, że źle pan powiedział. Keyless. Może być? Dobra, ja mówiłem zawsze keyless, a jakoś tak fajnie to wygląda, poza tym po polsku tak jest napisane. Keyless. Tak samo jak po polsku jest napisane Made in China, a nie jest napisane Made in China. I wszyscy czytają Made in China. Czemu tak jest? Napiszcie w komentarzach, bo ostatnio jak tak powiedziałem, to komentarzy było 4,5 miliona. No więc kurde, blade, no nie da się wyleczyć całego świata. I co? Okazuje się, że całkiem niezły samochód, słuchajcie. I poza tym ten samochód, jak na te Avensisy i te wszystkie japońskie skurczybyki skośnookie, on jest kurde ładny. Ale jak Wam pokażę bagażnik, to tym bagażnikiem to jestem naprawdę bardzo mile zaskoczony. No więc dobra, no bo robimy już znowu 46. kółko w koło samochodu, więc idziemy zobaczyć sobie do środka, bo tam też jest fajnie. Tam jest skórzana tapicerka. <laughs> No i znowu trzeba sprawdzić dociągi, jak zawsze, których nie ma. W Toyocie nie było. Może w tych jakichś nowszych modelach kiedyś wymyślą. W Lexusach oczywiście, że tak, tylko chyba raczej w LS-ie. I słuchajcie, co nam się rzuca w oczy. Fotel z Lexusa GS-a albo z jakiegoś małolutkiego IS-a. No tylko troszeczkę szerszy, ale skóra jest taka sama. Ale to nie jest skóra, tylko to jest jakieś dermosky. Fotele oczywiście regulowane elektrycznie, czyli tył, przód, góra, dół, czyli sam froncik. Wyjeżdża Wam tutaj pod kolanka. No i oczywiście unoszenie fotela góra, dół całego tutaj. No i przesuwanie oparcia tył, przód i odcinka lędźwiowego. A jak już jesteśmy znowu w środku i oglądamy sobie samochodzik cały dookoła, to zobaczcie, jak się ogląda samochody przed zakupem, czyli sprawdzamy sobie wszystkie te rzeczy, żeby tu było ładnie, żeby tu nie było żadnego zapylenia, żeby to wszystko było takie ładne, śliskie i pokryte bezbarwnym jak z zewnątrz samochodu, ponieważ tutaj, jeżeli coś znajdziecie, jakieś coś tam odlepki, gdzieś coś przycieniowane i takie szorstkie pod palcem, to znaczy, że ktoś gdzieś coś dubał. Oczywiście wszystkie śrubeczki zawsze oglądamy przyłączeniowe każdych elementów odkręcanych, typu drzwi, błotniki i wszystko, co może być, czy są w takim samym kolorze i czy są gdzieś tu niepoobrabiane i niepozaprawiane pędzelkiem po prostu przed sprzedażą. No i oczywiście te naklejki, co tutaj są, one bardzo często są usuwane podczas napraw samochodów, a tutaj są oryginalne. Poza tym to jest tabliczka znamionowa tego samochodu, gdzie macie numer VIN, który możecie sobie sprawdzić i wyczytać wszystko o tym samochodzie. A jak wyglądają tapicerki drzwi, proszę pana? Wyglądają całkiem nieźle, aczkolwiek są tutaj z plastiku wszędzie dookoła. Tak jak powiedziałem, dekory w tym samochodzie są dosyć ładne, bo ładnie to wygląda. Takie W paseczki grafitowe, fajnie, fajnie. Ani żaden karbon, ani żadne nie wiadomo jakieś aluminium, ale dobrze to wygląda. Takie, nie wiem, co to tutaj ma przedstawiać, to chyba jakieś troszeczkę drewno, pseudodrewno czy coś, ale wygląda nieźle, chociaż jest to oczywiście plastik. 4 elektryczne szyby, centralny zamek, elektryczne lusterka, które są sterowane tutaj na desce rozdzielczej. Przy okazji, jak już jesteśmy, to elektryczna kierownica. No takie kurde gadżeciki dosyć spoko. No i pamięć foteli, jeżeli sobie ustawicie fotel, ustawiacie sobie pamięć dla dwóch kierowców, także to też jakiś plusik. Tutaj chromolistewka i taka znowu pseudodermoskóra. I pod łokietkiem też coś podobnego, delikatnie miękkie, pod spodem już plastik. No i teraz szybciutko hop do środka i widzimy, co się dzieje w środku. Deska rozdzielcza tego samochodu jest naprawdę ładna. Poza tym ukształtowana i taka przechylona troszeczkę tam w stronę szyby daje Wam tutaj bardzo dużo przestrzeni, bardzo dużo miejsca. Jest zrobiona z plastiku, takiego tutaj u góry lekko miękkiego, tutaj już całkowicie plastikowego, tutaj oczywiście też to wszystko plastikowe. Aczkolwiek to tutaj nie trzeszczy jakoś bardzo, chociaż ludzie jakoś przyczepiali się do Avensisa, że jest źle spasowany. Tutaj jest taka struktura, kurczę, nie wiem. Zrobili sobie taką jakby może pseudo jakieś drewienko z daleka, czy pseudo coś. Dobrze to wygląda, takie zobaczcie, jak to wygląda z bliska, takie jakieś paseczki, takie coś, fajnie to wygląda. Oczywiście poduszki powietrzne w tym samochodzie jest ich 7, bo jest poduszka ta, jest poduszka ta. Poduszki oczywiście kurtyny w słupkach, poduszki w fotelach i dodatkowo jeszcze kolanówka tak zwana, czyli poduszka tutaj w tym miejscu. No i jak widzicie, skórzana wielofunkcyjna kierownica i skóra na kierownicy jest chyba ze skóry, bo bardzo fajnie wygląda. Zaraz zobaczcie, jaki samochód ma przebieg i to jest w ogóle niezniszczone, także pod tym względem jest super. Wielofunkcja, czyli przygłaśniacie radyjko, tu jakiś sobie odbieracie zestaw głośno mówiący, tutaj oczywiście spod spodu wypada nam tempomacik taki malutki. No i za tempomacikiem przycisk do zapalania samochodu, czyli wciskacie sprzęgło, wciskacie sobie engine start i samochód jest zapalony. Pod spodem elektryczny hamulec ręczny, na co oczywiście trzeba od razu zwrócić uwagę w Toyocie Avensis, ponieważ jest to element, który się psuje w tych samochodach. Sterownik hamulca ręcznego jest zamontowany z tyłu nad belką. No i jest to bardzo usterkowa sprawa w tym samochodzie i dodatkowo jeszcze nie jest tani, bo nowy kosztuje bardzo dużo, a używane części możecie sobie teraz szybciutko wygooglować gdzieś jakieś Allegro, Otomoto OLX i sprawdzić, ile kosztuje używka. Ceny zaczynają się od 1000 zł, także za używany oczywiście, także to jest droga część tego samochodu i ona niestety się psuje. No i co my tutaj mamy? Chcecie zobaczyć przebieg? Proszę bardzo. Consumption 8,2 litra. Te samochody wcale nie mało palą. Zaraz zobaczcie, jaki tu jest silnik. I teraz sobie przechodzimy szybciutko. Proszę bardzo. 220 prawie 1000 km w tym samochodzie. Także kierownica i całokształt, jeżeli chodzi o zużycie i zniszczenie tego samochodu, lewarek, który jest tutaj od skrzyni manualnej sześciobiegowej. Jak widzicie, tutaj szóstka, która zeszła, tak jest sześciobiegowy.
Wyglądają całkiem nieźle, poza tym wnętrze tego samochodu jest praktycznie w ogóle nie zepsute, słuchajcie, nie zniszczone. No i wracajmy jeszcze szybciutko do wyposażenia, ponieważ jak zauważyliście, odpalił nam się tutaj dosyć duży monitor. Menu w samochodzie jest po polsku, aczkolwiek takie troszeczkę archaiczne, za to bardzo łatwe w użyciu, bo wchodzicie sobie i wszystko jest po prostu napisane jak dla małych dzieci, także tutaj strzałeczka, tutaj wchodzisz, tam wychodzisz, tu głośno, tu cicho, ale jeżeli chodzi o design, to taki jak w Audi A8 D4, czyli takie 100 lat za murzynami. Nieźle, jeżeli chodzi o to, nieźle. Oczywiście ekran jest otwierany, całe tutaj nam zjeżdża ten ekranik, tutaj możecie sobie włożyć płytę. Zamykamy sobie ekranik tak, w samochodzie oczywiście też jest nawigacja, normalnie możecie sobie wchodzić, wszystko elegancko widać, więc tutaj pod tym względem fajnie, ekran jest dotykowy, tak jak powiedziałem, 2009 rok samochodu, czyli tego ekranu tutaj nie było zbyt często, szczególnie w polskich salonach, gdzie to było bardzo drogie. Pod spodem oczywiście panel klimatronika, na dole podgrzewane foteliki, także tu jest ok i popielniczka, nigdy nie używana, proszę bardzo, zapalniczka nigdy nie była w użyciu, więc przez 12 lat tego samochodu nikt nigdy w życiu tutaj nie zapalił papieroska i to jest bardzo dobre. Tutaj możecie sobie wrzucać jakieś drobiazgi, bo to jest strasznie malutka. Ta popielniczka taka malutka, poza tym tutaj nie ma gdzie położyć telefonu, ale jest tutaj sobie taki cup holderek, gdzie możecie sobie coś włożyć. Poza tym telefony tu wchodzą bez żadnego problemu i co najważniejsze, dlaczego wziąłem tutaj tą piękną buteleczkę normalnej, zwykłej wody. Słuchajcie, podłokietnik, który jest przesuwny, tak, i tylko w ten sposób ruchomy, ale słuchajcie, co tam jest w środku. Tutaj oczywiście cup holderek jeszcze taki jeden dodatkowy, coś jakiś może miejsce na telefon, możecie go sobie tu przekładać, możecie go w ogóle całkiem wyciągnąć. No i tutaj schowek jest taki, że wchodzi ręka z łokciem, dwa bochenki chleba, do tego jeszcze woda normalnie wrzucona w ten sposób wchodzi. Także to jest naprawdę wielka dziura. Tam na dole jest wyjście AUX i złącze zapalniczki, ale co ja tu wam jeszcze pokażę. Tu jest schowek przemytniczy. Odsuwacie sobie takie drzwiczki i butelka 1,5 litrowa, słuchajcie, wchodzi do tego schowka na pionowo. No to już są jaja, bo w rzadko którym samochodzie, a przychodzi mi tylko na myśl chyba Peugeot 3008 i 5008, gdzie tutaj ta deska rozdzielcza jest zbudowana, taki wielki podłokietnik, no to tutaj to jest naprawdę ok. Także nie dziwię się, że ci panowie taksówkarze lubią te samochody, bo tam wchodzi wszystko. Całe mieszkanie, te wszystkie krzyżówki, bułki, kasy fiskalne, tam wchodzi wszystko. I proszę ja was, tam z tyłu jest dosyć dużo miejsca i płaska podłoga. I chodźmy zobaczyć, jak to wygląda. Oczywiście jak zawsze od tej strony, jak już mówimy o taksówkach, więc chodźmy jak do taksówki. Czy tu się dobrze wchodzi do tego samochodu? Zobaczcie, jakie jest w miarę krótkie siedzisko i jaka jest duża odległość między siedziskiem a słupkiem, gdzie wchodzimy do samochodu, czyli to miejsce tutaj. Jest bardzo fajnie. Jeżeli chodzi o Avensisa, wydawało mi się, że tu będzie mało po prostu, bo tylko Superb i Opel Signum ma tutaj dużo miejsca. Signum jest lepszy od Superba, pamiętajcie, Opel Signum, nie Insignia, Signum, lepszy od Superba. I miejsca sporo. Poza tym wziąłem sobie tam kubełeczek taki dla małolata, więc będziemy od razu sobie testować, czy tutaj też wejdzie i nie będzie kopał po fotelach. Poza tym tam będzie sobie oglądał te różne samolociki, gwiazdki, więc to jest fajna rzecz, jeżeli chodzi o dzieci. Na wszystkich progach takie kurde aluminiowe nakładeczki Avensisik, bardzo ładnie to wygląda tak elegancko, chociaż jak widzicie plastiki kurde troszeczkę się drapią. No i jestem w środku.
Udało się tu wejść bez najmniejszego problemu. Trzeba troszeczkę tu uważać, żeby nie kopać po drzwiach, aczkolwiek nie jest najgorzej. Fotel jest taki, powiem Wam, średnio wygodny. Jak na taki duży samochód średnio wygodny. Tutaj mamy rzut na deskę rozdzielczą z przodu. Ta deska rozdzielcza taka dosyć mocno nowoczesna. Jak na japońską deskę, powiem Wam, to taka dosyć mocno nowoczesna, kurde. Zaczęli w końcu myśleć ci Japończycy. Fotele są przesunięte do przodu, tak żebyście wiedzieli, że one są na równo odsunięte tak samo. Na tym fotelu tutaj to ja siedziałem przed chwilą, więc tutaj zostało mi 1,80 m jeszcze przed nogami jakieś 15 cm miejsca, także nie jest źle. No i tak jak powiedziałem, płaska podłoga w tym samochodzie, czyli nie ma tunelu środkowego, ponieważ ten samochód nigdy nie występował z napędem na 4 koła i brakuje nawiewów, ale za to jest popielniczka, nikomu do niczego nie potrzebna, bo mała i taka w ogóle nieporęczna, nawet żeby coś tu wsadzić. Spokojnie tu powinny być jakieś kurcze nawiewiki albo nawiewiki tutaj na słupkach, żeby tutaj z tyłu można było troszkę coś przewietrzyć, bo tutaj tak może się okazać jeszcze w szczególności przez tą panoramę, że jak tu przyświeci, to tutaj z tyłu może być dosyć mocno gorąco. I proszę pana, czy pan ma miejsce nad głową? Kurde, tutaj dach troszeczkę schodzi tak jakoś, kurde, od tego miejsca tam do tyłu, więc miejsca nad głową jest centymetr z tyłu. 1,80 m wzrostu to nie jest wcale jakoś wielki chłop, ale jak tutaj się już troszeczkę do przodu, no włosy dotykają, ale czy jest zagłówek? O ty, zagłówek jest normalnie pod głową, ale jaja. Chociaż minimalnie uniesiony, to jest pod głową, jest ok. Jest ta tchórzołapka, także ona tutaj powinna być. W Lambo, słuchajcie, w Lambo nie ma. Jechałem ostatnio w Lambo i dosyć nawet szybko chciałem się tam złapać. Kurczę blade, nie było czego. Można się złapać, ale własnego palca. Jeżeli chodzi o widoczność, całkiem w porządku. Jeżeli chodzi o ilość miejsca, jest ok. Nie jest jakoś tego przesadnie dużo, jest ok. Czy jest podłokietnik? Jest. Taki kurde, kładzie się na fotelu, rozumiecie? Czyli nie wisi w powietrzu, tylko po prostu leży. I cup holdery na dwa kubki, tylko po co to taka otwierana rzecz? Tutaj to kurde tak trochę przeszkadza, że to takie się tu otworzyło, ale nie no jest, nic do zarzucenia. Miękki, rozumiesz, jak Jasiek od babci, kurde. A i co fajne, znalazłem, o proszę bardzo, przelotka do bagażnika na narty i długie przedmioty. Fotele dzielone 40-60, także można to też sobie fajnie składać i jest w miarę płaska podłoga, ale tutaj kibelek mały sobie leży i spokojnie może tutaj sobie, kurde, nóżkami operować i nie kopie po fotelu z przodu, słuchajcie. Także do wożenia dzieci jak najbardziej tak, dwa foteliki wchodzą, trzy nie mają szans, ale przesiadanie się, tak jak widzicie, przy płaskiej podłodze tu, pach i pach, super. Panorama, kurde blade, zabrała trochę tego miejsca. Gdyby nie było panoramy, dach będzie tam te kilka centymetrów wyżej i jest spoko. Nie, z tyłu jest ok, ale tak mi się wydaje, otworzę, tak mi się wydaje, że przez to, że tu nie ma tych nawiewów, od razu sama świadomość tego, że nie ma tych nawiewów, to od razu mi gorąco. Ojejku, może jakiś wiatraczek czy coś? No nic, może... Poza tym chyba klimatyzacja, z tego co wszyscy mówią, to klimatyzacja w Toyotach jakoś tak, kurde, może nie do końca wyrabia, ale nie wiem, no trzeba by tym samochodem pojeździć i się tego dowiedzieć po prostu na własnym przykładzie, bo jednemu będzie zimno, drugiemu będzie ciepło, a z tyłu za mną bagażnik 500, prawie 50 litrów, także pokażę Wam, bo jest naprawdę spory i fajny. Tak jak powiedziałem wcześniej, Jakieś tam schoweczki, pierdołeczki, no jest okej. Avensis, samochód dla małych, stworzony przez małych ludzi, nawet taki duży, kurde blade, szkoda, że go już nie produkują, ale zrobili za to wielką Camry, także chodźcie do bagażnika. No i klapę niestety otwiera się ręką, nie da się tego otworzyć tutaj tak, żeby to zrobić tak, żeby zrobić nogą, ale klapa nie jest ciężka, sama idzie do góry i pojawia nam się naprawdę, słuchajcie, duży bagażnik. Jak na Avensisa jest naprawdę spory, ponieważ tam do końca aż ciężko sięgnąć. Tu jest jakiś fajny schoweczek, możecie sobie coś nawrzucać. Tam tutaj na szerokość całkiem jest nieźle. Oczywiście Simply Clever od Skody też tu jest, tylko nie ma tych takich tu zaczepów, nie wiem, więc ktoś zabrał albo ich nie było. Pod spodem macie jeszcze jakieś takie plastikowe schoweczki, a pod tą podłogą jeszcze tutaj na dole, słuchajcie, pełnowymiarowe koło zapasowe i bardzo dużo miejsca, także to jest całkiem normalny samochód. Poza tym po bokach macie takie tej schoweczki, tu na przykład mieszka dinozaur i szczoteczka, czyli oni tutaj mają dosyć sporo miejsca. Z drugiej strony identycznie taki sam schoweczek, także można sobie coś wrzucić. To jest takie przenośne, słuchajcie, to można wypiąć i wtedy jest szerszy bagażnik. Także jeżeli chodzi o bagażnik, to bagażnik jest przestronny, tu jest 550 litrów, prawie w wersji sedan jest 500, chyba 15. Sedan oczywiście jest troszeczkę mniejszy i gorzej do niego załadować towar, bo tutaj na przykład nie ma w ogóle progu załadunkowego, czyli wsuwacie normalnie jak do lodówki. Oczywiście klapę zamykamy ręką. Zrobione. Proszę pana, niech pan tu powie o tych silnikach w tym aucie. No cóż o silnikach, to Toyota to Toyota, tak? Tylko tutaj jest, kurde, D4D. No i o co chodzi z tym D4D? Słuchajcie, tutaj wszystko bardzo ładnie zabudowane plastikami, kompletnie nic nie widać, wszystko jak najbardziej w porządeczku. Tutaj zbiorniczek, tutaj coś, tutaj dolewacie płyn do spryskiwacza i tylko tyle, co widzicie, ale D4D w tym samochodzie 2.2, ale powiem Wam, jakie silniki były, bo były tu trzy silniki benzynowe, 1.6, 1.8 i 2 litry, z czego moce tam 132, 147 czy 146 i 152 konie, więc takie jakieś różnice, jeżeli chodzi o konie, to jakieś takie niewielkie, ale dwulitrowego ogólnie jakoś bardzo mało. Najwięcej tych 1.8. Silniki wszystkie benzynowe są na łańcuchu rozrządu i one ogólnie są silnikami bezawaryjnymi. Można oczywiście do nich zakładać gaz, ale Toyota, jak to każdy japoński samochód z japońskim silnikiem, gazu jakoś nie bardzo lubi. Także trzeba tam najlepiej sobie założyć instalację z lubryfikacją zaworów i wtedy może to będzie troszeczkę dłużej jeździło, aczkolwiek kurde, czy to benzynowego samochodu trzeba tu gaz zakładać? Jak ona się zmieści tam w granicach 10, może troszeczkę ponad 10 litrów gdzieś tam w mieście przy delikatnej jeździe, bo no te benzyny to nie są zbyt szybkie, tam nie ma czym rajdować, więc nie wiem, czy jest w ogóle potrzebny gaz, z tego ten gaz teraz taki kurde coraz droższy. No i kurczę, tu w tym samochodzie silnik 2.2 diesel, z czego te diesle kurde nie cieszą się dobrą opinią, aczkolwiek nie jest to zły silnik. Silnik ma bardzo fajną kulturę pracy, ponieważ są tu piezoelektryczne wtryski Denso i rozwiązania techniczne w tym silniku są całkiem spoko, dopóki jest nowy, po czym zaczynają się problemy, a to z DPF-em, a to właśnie mogą się pojawić problemy z tym silnikiem, aczkolwiek Ze wszystkich źródeł, jakie nie wyczytacie gdziekolwiek, gdzieś na świecie w internecie, to mówią, że w Avensisie trzeciej generacji właśnie ten silnik 2.2, który jest w tym samochodzie, jest silnikiem poprawionym i problem w tym silniku nie występował. Najczęściej występował w Aurisie, w Corolli, w RAV4, w jakichś innych samochodach, a że w Avensisie on jest wolny od tej wady, więc nie wiem, wydawało mi się, że kiedyś spotkałem się z przypadkiem, że w Avensisie był ten problem, aczkolwiek kogo nie zapytacie, kto jeździ tym samochodem, mówi nie, w życiu czegoś takiego nie było, a samochody już mają przebiegu 300-400 tysięcy i dalej jeżdżą. Słuchajcie, rozwiązanie tego silnika jedno jest takie ciekawe i może troszeczkę problematyczne z tego względu, że tutaj jest ten silnik z oznaczeniem dcat, czyli tutaj jest filtr cząstek stałych oczywiście, bo to jest już tej nowszej generacji silnik i filtr cząstek stałych wypala się za pośrednictwem, słuchajcie, dodatkowego wtrysku, ponieważ tutaj tak to sobie wymyślili, że w samochodzie są 4 wtryski normalne i piąty wtrysk, który wstrzykuje paliwo do DPF-a, żeby go wypalić, kurde, i przychodzi w pewnym momencie taki czas, że to się psuje i to nie działa, kurde. I co z tym zrobić? Naprawić. Ale jak z każdym innym DPF-em, po prostu trzeba o to dbać, trzeba to sprawdzać, jakkolwiek to się gdzieś tam nie pokazuje, jakiekolwiek błędy czy cokolwiek w samochodzie, to trzeba od razu to weryfikować u pana znawcy mechanika lub właśnie w tym serwisie, gdzie panowie siedzą na krzesełkach. Także słuchajcie, jeszcze wracając do tego silnika i do tego wielkiego problemu, to Toyota przygotowała akcję serwisową dla tych samochodów. Jeżeli samochód z tym silnikiem ma przebieg do 180 tysięcy kilometrów, to oni naprawiają to po prostu w ramach akcji serwisowej za darmo. No i tak jak powiedziałem wcześniej, żeby zwracać uwagę na ten moduł hamulca ręcznego, który się dosyć często psuje w tych samochodach i jest dosyć drogi w naprawie, to na pewno jedną jeszcze rzeczą, którą musicie zauważyć w tych samochodach, to każdy błąd silnika i każda usterka silnika, czy to DPF-a, czy to EGR-a, czy jakiegoś wtrysku, pojawia Wam się na zegarach w formie błędu właśnie systemu hamulcowego. On się nazywa chyba tu VCS czy coś takiego. I nie wychodzi tylko zwykły czek na zegarach, tylko pojawia się czek, pokazuje się system antypoślizgowy, ABS i na środku pokazuje Wam się błąd od uszkodzonego systemu hamowania, a to nie ma nic wspólnego, słuchajcie, tylko to jest tak skonfigurowane i tak wymyślone, że każde szarpnięcie w silniku, każde niedomaganie w silniku automatycznie wysyła jak gdyby, ja tak łopatologicznie wam próbuję to wytłumaczyć, wysyła sygnał do ABS-u, czyli sygnał do kół, że tam się na milimetr coś tam, na ułamek sekundy coś się źle stało, więc samochód od razu zaatakuje, że się dzieje coś z hamulcami i z systemem bezpieczeństwa samochodu. Aczkolwiek nie musicie się o to bać, bo w większości przypadków nie są to hamulce, nie jest to system hamulcowy, a jest to właśnie jakiśkolwiek problem z silnikiem, jakikolwiek bzdurka jakaś, która wyjdzie, może wystarczy ją tylko skasować i te wszystkie kontrolki, które w tym samochodzie się zaświecają, po prostu gasną, a samochód sobie jedzie dalej. No i cóż, na koniec tego filmu, co Pan może nam powiedzieć o tej Toyocie? Warto czy nie warto? Słuchajcie, warto, naprawdę. Toyota, jaka by nie była, zawsze warto. Te samochody są troszeczkę może surowe, aczkolwiek ten model jest dosyć mocno wyposażony i jest ok.
Także w tym samochodzie zero minusów. Warto. Taką Toyotę warto. Jeżeli się boisz diesla oczywiście, bo nieważne, czy się boisz diesla w Toyocie, czy się boisz diesla w Volkswagenie.
A więc jeżeli ktoś będzie uważał, że silniki te 2.2 czy tam 2.0 D4D od Toyoty są niedobre i trzeba się ich bać, to ja Was zapraszam do silników Volkswagena, wszystkich TFSI z lat 2005 do 2015. Ja Was zapraszam do Opla Insigni 2.0 CDT i silnik od Fiata, tylko w Fiacie był dobry, a w Oplu nie. To ja Was zapraszam do Mazdy, gdzie tam były super eleganckie diesle, które wszystkie zawsze były zatarte wszem i wobec i każdy dokładnie o tym wie. Ja Was zapraszam do Subaru, do dwulitrowego diesla, także wiecie.
Silników benzynowych to w ogóle, silniki benzynowe to po prostu można kupować w ciemno i przez to, że te samochody jak były nowe, były dosyć drogie, w tym momencie już są w bardzo fajnym przedziale cenowym, to naprawdę warto się zainteresować takim Avensisem, tylko sobie wysprawdzać, tak jak na przykład tego, że jest samochodem bezwypadkowym, nigdy nic nie było lakierowane, samochód w fajnym wyposażeniu z przebiegiem potwierdzonym, czyli tamte 220 tysięcy, jak dla tego samochodu po tylu latach to nie jest jeszcze jakoś tak bardzo źle. Oczywiście każdy niższy przebieg super, więc w tych samochodach ogólnie zawieszenie nie psuje się jakoś nagminnie, części też nie są jakoś bardzo drogie. Jedyną rzeczą, na co trzeba zwrócić właśnie uwagę i wziąć pod uwagę, że może się nam wydarzyć i będzie to jakiś koszt, to właśnie ten sterownik hamulca ręcznego, który jest tam, rozumiesz, zamontowany z tyłu i ta woda cały czas się po nim leje, no tak wymyślili, trudno. Poza tym elektronika w tym samochodzie nie stwarza praktycznie żadnych problemów. W tym samochodzie przeważnie we wszystkich tych Toyotach to wszystko działa jak perpetuum mobile, bez końca, więc tak, takiego Avensisa warto kupować. No i słuchajcie, moi kochani, dobrnęliśmy do końca tego wyczerpującego testu. Miało być po japońsku, czyli jako tako, a wyszło całkiem nieźle, czyli Toyota Avensis, całkiem niezły samochód, słuchajcie. Jeżeli Ci się oczywiście podobało, łapeczka w górę, subskrypcję. Zapraszam Cię do odwiedzania mojego Facebooka, mojego Instagrama LeszkoMotoTV, bo tam się dzieje wszystko na bieżąco. Ja w tym momencie kończę i jadę załatwiać nowe, fajne samochody, o jakie prosiliście mnie w komentarzach. Pa, pa!